Cześć, witam wszystkich. Moi drodzy, na początku chciałbym wspomnieć o sklepie s numizmatyka kropka p l. Jest to internetowy sklep dla kolekcjonerów. Link do tego sklepu jest w opisie pod filmem oraz kod rabatowy w wysokości dziesięć procent na zakupy. Także, moi drodzy, zapraszam do tego sklepu. Warto odwiedzić i zakupić sobie jakieś tam produkty powiązane z naszą pasją, czyli z kolekcjonerstwem monet i banknotów. Także jeszcze raz zapraszam. Dobra, moi drodzy, wracamy do epoki P R L u i mamy tutaj dziesięć groszy z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. I zaczniemy oczywiście jak zawsze od danych dla tej monety. Waga, moi drodzy, jest to zero przecinek siedem grama, średnica siedemnaście przecinek sześć milimetra. Moneta jest wykonana z alupolonu. Alupolon jest to odmiana, e, stopu aluminium. Rant obrzeże, bok gładki, stempel zwykły, moneta obiegowa. E, jeśli chodzi o stempel, monety wybijane świeżym stemplem często wybijają się jako monety proof-like. E, to znaczy nie proof-like, tylko, e, tak, dobrze, przy-, jako proof-like. A proof-like jest to moneta, która przypomina swoim wyglądem monetę lustrzaną, ale monetą lustrzaną po prostu nie jest. Po prostu tylko ją przypomina, dlatego nazywamy ją proof-like'iem. Yy, projektantem, moi drodzy, tej monety był Andrzej Peter, jak i awers, tak i rewers. A nakład rocznika osiemdziesiąt jest to, moi kochani, sześćdziesiąt milionów sześćset dwadzieścia trzy tysiące sztuk. No, piszemy sobie awers i rewers szybciutko. Jak widzimy, w centralnym punkcie umieszczono godło, orzeł bez korony. Poniżej mamy rok bicia. Pod łapą orła znajduje się znak Mennicy Warszawskiej i w otoku mamy Polska Rzeczpospolita Ludowa oraz dwa przerywniki w formie kropek. Na rewersie, moi drodzy, mamy cyfrę dziesięć, pod dziesiątką nazwa nominału, czyli groszy i gałązka laurowa w formie łuku, przewiązana wstęgą czy też wstążką.
Moi drodzy, czy takie dziesięć groszy może coś kosztować? Jak najbardziej. Mimo nakładu dość sporego, bo to jest sześćdziesiąt milionów, sześćdziesiąt milionów sześćset dwadzieścia trzy tysiące sztuk. Niby to jest dużo, niby to dużo też nie jest, patrząc na populację w tym czasie ludności w Polsce. Ale ta moneta naprawdę się obstała w ładnych stanach. Można ją kupić za nieduże pieniądze, aczkolwiek sprawdźmy to, moi kochani, na Allegro. Ale zanim to zrobimy, ktoś na pewno zauważył, że mam napisane tu typ A. Kiedyś, dawno temu kupiłem na eBayu od pewnego Francuza dziesięć groszy z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. I mam je tutaj. I moi kochani, jest to moneta z osiemdziesiątego roku, ale zauważcie, gdzie jest znak mennicy. Jest dużo wyżej jak na tej monecie. Różni się krój też daty, troszeczkę inaczej wyglądają. Jest to po prostu moneta lustrzana. Kupując ją od tego Francuza, myślałem, że ma wyciągnięta, wyciągniętą tę dziesięciogroszówkę z takiego zestawu rocznikowego z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Eee, <clears throat> No i jak, no poczekajcie, jak widzicie, układ daty i znaku mennicy jest w tym samym miejscu. Spróbujemy to zmieścić. O, identycznie wyglądają. No i y, dlaczego napisałem B? Nieświadom tego, y, zapomniałem po prostu sobie też sprawdzić, czy ta dziesięciogroszówka, po prostu zmylił mnie znak mennicy, tak? Mogłem sprawdzić do swojego zestawu, jak wygląda właśnie dziesięć groszy z tego zestawu. No i ją kupiłem. Ale jak się okazało, ten francuski sprzedawca nadal posiada te dziesięciogroszówki lustrzane na sprzedaż za bardzo małe pieniądze. No i jak już to kupiłem, porównałem to ze swoją monetą. No i kurde, mówię, dwie odmiany. Mówię, no to sobie napisałem B, tu A. Oczywiście holdery są nowe, przedtem to miałem na takich karteczkach napisane. Holdery używam od jakichś pięciu lat. No i patrząc się na to, widać, że różnią się te monety.
I to dość mocno. Ta bardziej tak wygląda purflajkowo, a ta jest typowo lustrzana moneta. I zadałem później pytanie, żeby was nie okłamać. W zeszłym jakoś roku napisałem do niego, skąd ma te dziesięć groszy. Ten sprzedający, ten Francuz. Odpisał mi, że miał zestaw w rolce taki, to znaczy zestaw, no rolkę miał dziesięciogroszówek i po prostu je sprzedaje jako dziesięć groszy z osiemdziesiątego roku. Pewnie jeszcze je ma na sprzedaż, ale to napomknę, jak będę nagrywał rocznik tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy. Sprawdzę, wrzucę, jeśli je ma nadal na, na sprzedaż, no to nawet podrzucę link Wam do e, strony tego sprzedającego. Dobra, moi kochani, mm, Allegro. Sprawdźmy sobie. I mamy tutaj parciaczek. Parciaczek nas nie interesuje. Wszystko mam zaznaczone na kup teraz. No i jak widzimy tutaj dwadzieścia dziewięć złotych. <clears throat> Naprawdę piękne sztuki. No ale można też kupić taniej, tylko trzeba sobie jak zwykle pogrzebać w internecie, na stronie Allegro. No i mamy tutaj stan jeden za pięć złotych. To jest taka realna cena, jeśli mamy do wyboru kupienie menniczej sztuki za pięć złotych, normalne jest to, że nie kupimy jej za dwadzieścia dziewięć złotych, tak? Wolę sobie kupić od tego sprzedającego za tą kwotę aż sześć sztuk zamiast jednej. Także moi drodzy, jak widzicie, wiele osób oferuje te dziesięć groszy na kup teraz. Także bez problemu możecie sobie ją kupić od razu, tylko nie na chybił trafił, tylko po prostu przeszukać sobie całą stronę Allegro razem z licytacjami, a nuż widelec trafi Wam się tak, że kupicie ją jeszcze taniej, licytując. Ale jak widzicie, tutaj mamy naprawdę piękne sztuki za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Także chyba warto, jeśli ktoś nie ma, uzupełnić sobie tą dziesięciogroszówkę. No, a teraz, moi kochani, przejdziemy sobie na OneBit, bo na OneBicie Już Wam mówię. Takie dziesięć groszy, bez gradingu oczywiście. Jak widzicie, stan opisany minus jeden, jeden. Cena wywoławcza dziesięć złotych, a moneta sprzedała się za złotych trzydzieści. Także mm, można tutaj powielić cenę z Allegro, te dwadzieścia dziewięć złotych. No ale jak widzieliście, inny sprzedający mennicze monety sprzedaje za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. <clears throat> Także warto posiadać każdą sztukę monety obiegowej. No i teraz, moi kochani, widzicie dziesięć groszy w slabie N G C z notą M S sześćdziesiąt sześć. Bardzo ładny egzemplarz. Cena wywoławcza pięćdziesiąt złotych, a moneta sprzedała się za sto czterdzieści dwa. Także nie ma z tego jakichś kokosów. No i moi kochani, macie teraz tutaj na ekranie dziesięć groszy z osiemdziesiątego roku jako proof-like z notą M S sześćdziesiąt sześć P L, czyli ten proof-like w slabie N G C. Bardzo piękny egzemplarz. No i moi kochani, cena wywoławcza czterysta złotych, a moneta sprzedała się za osiemset sześćdziesiąt trzy. Czyli, tak jak już wielokrotnie mówiłem, proof-like naprawdę bardzo dobrze się sprzedają i to nieważne, czy ten proof-like jest dziesięciogroszówką, dwudziestogroszówką, czy złotówką, czy innym jakimkolwiek nominałem, proof-like'i sprzedają się naprawdę bardzo dobrze. Także, moi kochani, to będzie na tyle. I na koniec chciałbym oczywiście zaprosić osoby, które oglądają moje filmy, a jeszcze nie subskrybują, do subskrypcji. Będzie mi miło przywitać nowych subskrybentów, a aktualnym chciałbym moim subskrybentom podziękować właśnie za Wasze subskrypcje. Chciałbym podziękować za Wasze lajki pod filmami oraz za e, wszystkie komentarze oraz moim wspierającym za wsparcie kanału. Także, moi kochani, jest to na tyle. Zapraszam jeszcze raz do subskrypcji. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.